Jeżeli to masz, to lepiej posłuchaj. Pieprzyki, skąd one się biorą? Na twoich plecach, szyi, karku i w różnych innych dziwnych miejscach. Numer 1 to zmiany barwnikowe, czyli zaliczamy do nich pieprzyki płaskie, jak i wypukłe. Dwa to brodawki łojotokowe, czyli zmiany, które powstają z wiekiem. Następnie to zmiany skórne, które są, będą, ale warto obserwować. Czego i po co się pojawiają? Geny, słońce, wiek. Twoja skóra pamięta każdy promień UV. W większości nieszkodliwe, nawet dodają niektórym urody, lecz warto przyswoić sobie zasadę ABCDE. To ode mnie. Co od Ciebie? W komentarzu wpisz plusik i lecimy. A to asymetria, czyli jeżeli Twoja zmiana skórna nie wygląda jak kółko, tylko jest rozlazła, w porządku. Dwa to brzegi postrzępione. Jeżeli występuje nieregularność, warto to sprawdzić. Kolor niejednolity. Jeden pieprzyk, jeden kolor. D to duży rozmiar. Jeżeli większy niż ołówek, warto zgłosić się do specjalisty. E to ewolucja. Jeżeli coś się dzieje, warto udać się do specjalisty. Można coś z tym zrobić naturalnie? Jasne, że można. Ale czy chcesz o tym wiedzieć? Pisz w komentarzu chcę. To zrobimy. No i jak ja Ci jeszcze mogę pomóc?